Making up for teenage crime.
Witam, to Informatyka EC. Dzisiaj bardzo krótki odcinek. Pokażę wam, jak zrobić tymczasowy e-mail. W pierwszym kroku należy udać się na stronę z opisu. Od razu pokażę wam się wasz mail. W moim przypadku będzie to disarium@mailmetal.com. W kroku drugim pokażę wam, jak skopiować ten e-mail oraz jak go komuś podać. Aby to zrobić, klikacie zielony przycisk pokazany na filmie. Teraz możecie go dać innym. W przeciwieństwie do innych stron ten mail znika dopiero kiedy chcecie go usunąć. Teraz pokażę wam, jak wysyłam na niego wiadomość. Aby usunąć tymczasowy mail, należy kliknąć usunąć. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ta strona kiedyś wam się przyda. Jeśli spodobał ci się odcinek, to zostaw suba i strzel łapkę w górę.